Trzeciego dnia zmartwychwstał On i zwyciężył śmierć i moc, odzyskując całą ludzkość dla wiecznej chwały swej. To On jest drogą, bramą, życiem, Panem, Królem, co powraca, aby ziemię przygotować, by nie dzieliło nic nas. On tchnął życie swoje w nas.
Dotknięty przez Boga, przemieniony na zawsze, posłany, żeby zmienić świat. To motto, które jest podsumowaniem cyklu konferencji Serce Dawida. W czasie tych spotkań mówimy o trzech niezwykle ważnych rzeczywistościach. Rzeczywistości spotkania z Panem Bogiem, wewnętrznej przemiany oraz posłania. Posłania, które niesie za sobą przemianę otaczającego nas świata, dlatego że jest to możliwe, bo jesteśmy posłami z Bożej obecności, namaszczeni Duchem Świętym, jako ci, którzy są świadkami spotkania z żywym Jezusem. Dzieje się to nie dzięki ludzkiej sile czy ludzkiej mocy, ale dzięki mocy właśnie Ducha Świętego, który został nam przyobiecany. Jezus, kiedy odchodził, powiedział do swoich uczniów: pozostańcie w wieczerniku, czyli właśnie w miejscu modlitwy, w miejscu spotkania, aż do momentu, gdy zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Wtedy, powiedział Jezus, otrzymacie moją moc i właśnie wtedy będziecie moimi świadkami aż po krańce ziemi. Zapraszam Was serdecznie na tegoroczne Serce Dawida, otrzymacie moją moc. Będziemy mówić o osobie Ducha Świętego i o naszym powołaniu, aby jako ci, którzy są posłani z Bożej obecności, nieść Ewangelię o Królestwie aż po krańce ziemi. Zapraszam.
Nic nie rozdzieli nas na zawsze. Bóg, człowiek zbawił nas na zawsze. Otworzył nieba drzwi na zawsze. Powróci, by z nami być.